Ciągłe stosowanie antybiotyków może być dla Ciebie szkodliwe. Nie ryzykuj swojego zdrowia i poznaj skutki uboczne nadmiernego stosowania antybiotyków. Cześć, z tej strony Kuba Mauricz i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, w którym poruszamy szeroko pojęte kwestie dotyczące utrzymania się w zdrowiu, ale także profilaktykę, suplementację, trening oraz pozostałe aspekty. Jeżeli Ci się podoba ten odcinek, koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i poinformuj o nim swoich znajomych. A teraz do meritum. Po pierwsze, nadmierne stosowanie antybiotyków może prowadzić do oporności bakterii, co oznacza, że leczenie staje się trudniejsze, a czasami niemożliwe. Jest to niestety bardzo często widoczne wokół pacjentów, którzy zgłaszają się do mnie po entej terapii antybiotykiem, co jest dla mnie troszeczkę zastanawiające. Głównie z tego powodu, że nawet Albert Einstein ponoć powiedział kiedyś, że szaleństwem jest robienie w kółko tego samego i oczekiwanie nowych rezultatów. Zatem niestety często widuję taką sytuację, w której lekarz zalecił pacjentowi antybiotyk po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci, niestety za każdym razem niszcząc jego mikrobiom. W późniejszej części tego filmu powiemy sobie, że różne antybiotyki potrafią różnie kształtować nasz mikrobiom, a jednak nasz mikrobiom jest tak zwanym generatorem zdrowia. Dlatego warto jest, aby przede wszystkim zadbać o jego jakość, ilość i nie przeszkadzać mu w pełnieniu tych określonych funkcji. Niestety dla bardzo wielu pacjentów takie ciągłe wyjałowienie przez nadmierne stosowanie antybiotykoterapii może doprowadzić do tego, że nie tylko stan ich odporności znacząco się pogorszy, ale także te antybiotyki w przyszłości przestaną odpowiednio działać. Po drugie, antybiotyki mogą zaburzać równowagę mikroflory jelitowej, co może prowadzić do zaburzeń trawienia, biegunki i infekcji grzybiczych. Właśnie z tego powodu dedykuje się tak zwaną osłonkę, czyli albo szczep L G G, albo drożdże Saccharomyces boulardii C N C M i siedem cztery pięć. Ale właśnie kto dostaje tak naprawdę takie zalecenia? Niestety z przykrością stwierdzam, że pomimo tego, że wiedza dotycząca mikrobiologii jest coraz bardziej dostępna i jest to zdecydowanie łatwiejszy orzech do zgryzienia niż przed dwudziestu laty, to jednak dalej wielu lekarzy absolutnie nie dedykuje żadnego leczenia osłonowego. Antybiotyki są nam przepisywane jak cukierki, mikrobiom nam niszczeje, a wraz z tym niestety pogarszamy całkowite zdrowie naszego organizmu. Niestety nawet w sytuacji, kiedy lekarz zaleci jakiś probiotyk, najczęściej jest to niestety strzał jak kulą w płot. Bardzo często widuje się dedykowanie szczepów, które po prostu pojawiły się gdzieś tam na ostatniej konferencji medycznej i pomimo ich fajnego działania, wspierania funkcji fizjologicznych naszego organizmu, absolutnie nie są one właśnie tym, co my powinniśmy mieć teraz wpisane, aby cały ten dyskomfort żołądkowo-jelitowy zmniejszyć. Jest to odpowiednia pora na taki przekaz i chciałbym, aby to wybrzmiało. Dwa produkty, które nadają się jako osłonka do leczenia antybiotykiem, to odpowiednio szczep L G G, który znamy pod wieloma nazwami, takie jak Dicoflor, Logic, Estabiom, Livaker, Acidolac. Tak naprawdę w sprzedaży internetowej czy w punktach aptecznych znajdziecie bez problemu którykolwiek z tych zamienników, oraz drożdże Saccharomyces boulardii o numerkach C N C M i siedem cztery pięć, czyli pewnie dobrze Wam znany Enterol. I teraz oba te produkty mają bardzo fajny wpływ na ograniczenie dyskomfortu żołądkowo-jelitowego, a na pewno na hamowanie biegunek, które bardzo często zdarzają się w przypadku antybiotykoterapii.
Ponadto trzeba też wziąć pod uwagę, że kwestia dawki jest bardzo ważna. sześć do dwunastu miliardów szczepów C F U, jeżeli chodzi o L G G, jak najbardziej są na miejscu, oraz drożdże Saccharomyces boulardii, tutaj tak naprawdę dawka jest od dwustu pięćdziesięciu do tysiąca miligramów na dobę, czyli tak naprawdę w kwestii dowodów naukowych mamy dosyć dużą rozbieżność, bo szanse dotyczące poratowania się w biegunce wywołanej antybiotykiem w przypadku Saccharomyces boulardii wynoszą od osiemnastu do pięćdziesięciu dwóch procent, ale wszystko jest uzależnione od dawki, czyli idąc bardziej w prawo, pod tysiąc miligramów dziennie jesteśmy w stanie poratować nawet takie znaczące zmiany biegunkowe. Zatem warto jest o tym zapamiętać. Czyli jeżeli przyjmujecie antybiotyk przez okres dziesięciu dni, to również w ciągu tych dziesięciu dni musicie przyjmować albo szczep L G G, albo drożdże Saccharomyces boulardii. Czasami bywa i tak, że możemy przyjmować preparaty wieloszczepowe, które zawierają także Saccharomyces boulardii bądź L G G, ale tak naprawdę jest to uzależnione od tego, jaka jest to piguła antybiotykowa. Jeżeli jest tam łączenie kilku preparatów w jednym, faktycznie takie preparaty wieloszczepowe mogą zostać użyte, ale dla podstaw wystarczy sam szczep L G G. Po trzecie, stosowanie antybiotyków może wpłynąć na działanie innych leków, co zwiększa ryzyko działań niepożądanych i zwiększa ryzyko poważnych powikłań zdrowotnych. Biorąc pod uwagę fakt, jak bardzo probiotyki pomagają nam w metabolizmie wielu leków, w tym antybiotyków, zmniejszają te wszystkie powikłania, tak naprawdę ich stosowanie nawet przewlekłe, bądź taka profilaktyka zdrowotna w wykorzystaniu probiotyków jest czymś, o czym wielokrotnie wspominałem na moim kanale YouTube. Zatem probiotyki powinny być taką podstawową formą obrony nie tylko w kierunku antybiotyków, ale także pozostałych leków, które jednak niszczą nasz mikrobiom. I tutaj możemy powiedzieć także o lekach klasy N L P Z, czyli niesteroidowe leki przeciwzapalne, tak jak ibuprofen pod każdą możliwą nazwą handlową. Pamiętajmy, że te leki też mają czas i miejsce na zastosowanie. Jeżeli mamy jakiś duży ból wywołany urazem czy czymś innym, co nie ma charakteru przewlekłego, jak najbardziej przyjmiemy tą pigułkę i nie zastanawiajmy się nad tym. Ale jeżeli mówimy o bólu przewlekłym, który jest związany z bólem dolnej części pleców albo z jakimiś zmianami reumatoidalnymi i tak dalej, to pamiętajmy, że jednak takie w zasadzie kopanie studni, gdy się pali, nie jest do końca dobrym pomysłem. W tym przypadku powinniśmy dojść do przyczyn naszego pogorszonego stanu zdrowia, a nie po prostu zakładać taki plaster na ranę w formie tabletki przeciwbólowej na ból, który trwa i trwa i trwa i trzeba go po prostu zgasić. I trzecim takim lekiem jest I P P, czyli inhibitory pompy protonowej, takie w zasadzie leki zobojętniające, coś co pozwala zahamować wytwarzanie kwasów solnych w naszym żołądku. Więc jest to bardzo często wykazywane na przestrzeni powiedzmy ostrych zmian dotyczących zapalenia błony śluzowej żołądka i dwunastnicy, wrzodów czy też nadżerek na błonie śluzowej i ma to sens w momencie, kiedy stosujemy to przez okres na przykład dwóch czy trzech tygodni, a następnie staramy się tą śluzówkę jakoś załagodzić. Natomiast nie w momencie, kiedy przyjmujemy te leki przewlekle, a w filmach, które dedykowałem zaburzeniom pracy żołądka, czy też wrzodom i pozostałym elementom dotykającym często anemii, mówiłem o tym, że bardzo często widuję u pacjentów te leki wypisywane przez miesiące, a niekiedy przez lata i rekordzista przyjmował lek klasy I P P przez lat trzydzieści. Zatem niestety całkowicie zniszczył swój żołądek, jego funkcję, no i potem przyswajanie żelaza, witaminy B dwanaście, trawienie białka i tak dalej.
Staje się naprawdę przepotężnym problemem. Po tym całym wstępie warto byłoby chyba rzucić takie słowa. Nie ryzykuj swojego zdrowia i zapamiętaj to raz na zawsze. Stosowanie antybiotyków bez konsultacji ze specjalistą może prowadzić do rozwoju opornych na leczenie bakterii. A jeżeli już musisz przyjąć antybiotyk, bo jednak warto też powiedzieć, że są to leki ratujące życie i w przypadku ciężkiej infekcji, takiej jak zapalenie płuc czy oskrzeli, ich wykorzystanie może okazać się konieczne, to rób to z głową, stosuj terapię osłonową, a przede wszystkim, jak zaraz się dowiesz, po zakończonej terapii antybiotykiem powinieneś utrzymywać probiotykoterapię przy udziale co najmniej od trzech do pięciu miesięcy, a nie łykać jakiś produkt za parę złotych z apteki przez dziesięć dni, tak jak wmawia ci lekarz. Tak naprawdę taka terapia probiotyczna nie ma absolutnie żadnego znaczenia i można powiedzieć, że to placebo. Pamiętajmy, że minimalny czas dedykowania terapii probiotycznej to przynajmniej jeden miesiąc, aczkolwiek przy dużych zniszczeniach, takich jak wykorzystywanie antybiotyków o szerokim spektrum działania, tak naprawdę może się okazać, że te trzy miesiące to dopiero początek historii. Bo każdy z nas jest jak chodzący ekosystem. Liczba mikroorganizmów zamieszkujących ludzkie ciało jest szacowana na około sto bilionów, co oznacza, że komórek bakteryjnych jest wielokrotnie więcej niż naszych własnych. Bardzo często dlatego właśnie mówi się, że mikrobiota to tak naprawdę mikrokosmos i geny, które składają się na człowieka, tak naprawdę są w mniejszości. Mikrobiota waży przy tym łącznie od jednego do dwóch kilogramów, co specjaliści mikrobiolodzy nazywają często cudem immunologicznym. Dlaczego? Bo z tymi bakteriami organizm po prostu absolutnie nie walczy. Wszystko odgrywa się w naturalnej symbiozie i z tego też powodu my możemy powiedzieć, że duża część z nas, mając dobry stan mikrobiomu, będzie odporna na działanie wielu bakterii i ich odporność jest po prostu lepsza, ale zobaczmy, jak się czujemy, kiedy zaatakuje nas jakaś bakteria, która powoduje chociażby ropne zapalenie gardła, taką anginę. Wtedy naprawdę czujemy się jak wyplute tofi, mamy czterdzieści stopni gorączki i nawet przełykanie śliny nas boli. A tutaj w jelicie grubym mamy od jednego do dwóch kilogramów bakterii, z którym nasz organizm żyje absolutnie za pan brat. Czyli mikrobiom jelitowy to wspólnota mikroorganizmów żyjących w naszym przewodzie pokarmowym. Żyjemy z nimi w ścisłej symbiozie, gdyż organizm czerpie korzyści z ich obecności, a one z kolei zyskują przyjazne środowisko dla życia. W zdrowych warunkach panuje równowaga zwana eubiozą. Niestety coraz rzadziej ją dziś widujemy. Częściej mikrobiota jest zaburzona, czyli występuje dysbioza. Dysbioza oznacza niekorzystne zmiany w składzie lub aktywności bakterii, na przykład przerost jednych szczepów przy niedoborze innych i wiąże się z wieloma chorobami. Osobiście lubię to porównywać do sił Śródziemia z Władcy Pierścieni. Jeżeli ludzie, elfowie i krasnoludy są w przewadze nad orkami, wszystko jest tak naprawdę w porządku, ale kłopot polega na tym, jeżeli Sauron te mroczne siły skumulował i teraz są orkowie, Uruk-haje, Nazgule i tak dalej i przewaga robi się trochę niekorzystna. W tym przypadku mówimy właśnie o dysbiozie i wtedy właśnie zaczynają się szeroko pojęte kłopoty. Pamiętajmy, że w ramach antybiotyków bardzo często ma miejsce ten niekorzystny scenariusz, kiedy dobre, komensalne bakterie niestety są zabite na drodze po prostu wycinki całkowitej, bo są antybiotyki o szerokim spektrum działania, takie, które prowadzą wojnę totalną, ale z drugiej strony pewne bakterie gnilne, proteolityczne, clostridia, one pozostają w biofilmie bakteryjnym i niestety wtedy kończymy terapię być może bez tych złych bakterii, które spowodowały u nas anginę czy pozostałe kłopoty zdrowotne, ale niestety z przerostem tych niekorzystnych bakterii.
Innymi słowy, zamiast przyjaznej symbiozy mamy chaos w ekosystemie naszych jelit i właśnie do takiej dysbiozy dochodzi w przypadku nadmiernego stosowania antybiotyków. Zatem jeśli zależy Ci na silnym układzie odpornościowym, zacznij od zadbania o jelita. Choć wiele osób instynktownie sięga po witaminę C w nadziei na podkręcenie naszej odporności, to prawdziwą kuźnią naszego układu immunologicznego jest właśnie GALT, od angielskiego Gut Associated Lymphoid Tissue, czyli tkanka limfatyczna związana z jelitami. Szacuje się, że GALT stanowi około siedemdziesiąt procent komórek limfatycznych całego układu odpornościowego. Mówiąc obrazowo, większość naszych żołnierzy odporności stacjonuje w kosmkach jelitowych i okolicznych węzłach chłonnych, tuż pod cienką warstwą nabłonka, która oddziela wnętrze jelit od reszty organizmu. Ma to sens, bo jelita to główna brama, przez którą do ciała dostają się zarówno substancje odżywcze, jak i nieproszeni goście, tak zwane patogeny. GALT pełni rolę strażnika na tej granicy, monitorując zawartość jelit i reagując na potencjalne zagrożenia. Przypomina to nieco kontrolę na lotnisku, gdzie pasażerami samolotu mogą być tylko ci, którzy nie przenoszą ze sobą zabronionych rzeczy na pokład. Co ciekawe, liczba komórek plazmatycznych, czyli tych, które produkują przeciwciała w GALT, przewyższa łączną liczbę takich komórek w śledzionie, węzłach chłonnych i szpiku kostnym razem wziętych. To pokazuje skalę zaangażowania układu odpornościowego w jelitach. I tutaj ponownie chyba czas na małą przerwę, bo bardzo często zdarza mi się jako dietetykowi taka sytuacja, w której lekarz mówi, że przeciwciała, na przykład w kierunku choroby Hashimoto, jak anty-T P O i anty-T G, robi się raz w życiu, a jednak jest to przeciwciało, czyli coś, co pokazuje, czy dany stan układu odpornościowego jest ok, czy też nie. A po drugie, jest to niestety taki kwiatek, który też większość lekarzy powie, że dieta w chorobach autoimmunologicznych nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Co też jest kwiatkiem kategorii naprawdę ciężkiej, dlatego że właśnie siedemdziesiąt procent naszego układu odpornościowego to GALT. Zatem wszystko to, co znajdzie się w jelicie, ma ogromny wpływ na to, jak modulujemy nasz układ odpornościowy. Tłumaczy to jednocześnie to, dlaczego bardzo wiele osób borykających się z chorobami autoagresywnymi, takimi jak Hashimoto, atopowe zapalenie skóry czy reumatoidalne zapalenie stawów, ma niestety pogorszenie właśnie po takich terapiach antybiotykiem, zwłaszcza które trwają przez dłuższy czas, dziesięć czternaście dni, a być może i nawet miesiąc. Zdrowy mikrobiom jest nieodzownym partnerem GALT. Probiotyczne bakterie można porównać do trenerów odporności. Już we wczesnym dzieciństwie uczą one nasz układ immunologiczny odróżniać drobnoustroje niegroźne od tych chorobotwórczych. Dzięki temu dojrzewający układ odpornościowy nabiera tolerancji na nieszkodliwe antygeny, na przykład pokarmowe czy pyłki, a reaguje właściwie na realne patogeny. Jeśli brakuje tej edukacji, na przykład wskutek wychowywania w zbyt sterylnym środowisku, częstego stosowania antybiotyków i tak dalej, układ odpornościowy może rozregulować się i atakować na wyrost, stąd biorą się alergie oraz choroby autoimmunologiczne. Skoro zatem sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent odporności siedzi w jelitach, to wzmacnianie mikrobiomu jest kluczowe dla ogólnej odporności organizmu.
Oczywiście witamina C też jest ważna dla funkcjonowania układu immunologicznego, ale połykając garść kwasu askorbinowego, czyli witaminy C, nie naprawimy skutków zaniedbanej flory jelitowej. Jeśli masz zainwestować tylko w jeden aspekt odporności, to postaw na jelita i probiotyki. Zdrowy mikrobiom wspólnie z GALT to najlepsza drużyna trenerów, która wyszkoli Twój układ immunologiczny do walki z infekcjami. Co więcej, pomoże mu zachować wyważoną reakcję, czyli wspomnianą tolerancję immunologiczną, tak ważną w kontekście alergii i autoimmunologii. Ten ostatni element jest trochę bardziej skomplikowany. Zainteresowanych odsyłam do mojego kanału na YouTube i protokołu FIGHTS według Palmer Kippoli. Zresztą na moim kanale YouTube znajdziesz dwa albo trzy filmy na temat tego, jak zwalczyć autoimmunologię i jak nie dać się po prostu wciągnąć w równię pochyłą, czyli tak naprawdę wieczne leczenie objawowe. Antybiotyki to błogosławieństwo medycyny, ale ich częste lub niepotrzebne stosowanie sieje naprawdę duże spustoszenie w mikrobiomie. Klasyczny antybiotyk o szerokim spektrum działania, na przykład amoksycyklina z kwasem klawulonowym, czyli popularny Augmentin, który pewnie każdy kojarzy z anginy czy z zapalenia płuc bądź oskrzeli, nie wybiera. Wybija zarówno złe, jak i dobre bakterie w jelitach, czyli tak jak mówiłem, prowadzi po prostu wojnę totalną. Już siedem do dziesięciu dni kuracji potrafi drastycznie zredukować różnorodność mikroflory i niestety ten stan zubożałej mikroflory jest w stanie u nas kultywować się przez naprawdę długi czas. Wiele przyjaznych gatunków bakterii znika i może nie powrócić przez naprawdę długi czas. Badania pokazują, że nawet rok po antybiotykoterapii flora jelitowa bywa ciągle zubożona. Niektóre dane sugerują, że pewne mikroorganizmy mogą się nie odbudować przez udział nawet od dwóch do czterech lat po zakończonej kuracji, zwłaszcza jeśli antybiotyki były stosowane wielokrotnie. Im częściej i dłużej ktoś brał antybiotyki, tym większe ryzyko przewlekłej dysbiozy ma. Do tego dochodzą inne leki, na przykład długotrwałe zażywanie inhibitorów pompy protonowej, czyli I P P, leki na zgagę, również zmienia skład mikrobiomu, sprzyjając przerostowi bakterii w jelicie cienkim, czyli popularne SIBO. Niesteroidowe leki przeciwzapalne, czyli N L P Z, uszkadzają z kolei błonę śluzową jelit. Dlatego lekarstwa stosujmy z rozwagą, tylko gdy naprawdę są konieczne i najkrócej jak to tylko możliwe. Zaś po każdej antybiotykoterapii pomóżmy naszym jelitom, wprowadzając preparaty probiotyczne, a także stosujmy dietę probiotyczną, czyli jogurty i kiszonki, by szybciej zapełnić powstałe puste nisze w ekosystemie. Pamiętajmy, że w przypadku wielokrotnej lub długotrwałej antybiotykoterapii musimy koniecznie odbudować stan naszego mikrobiomu i musimy użyć do tego konkretnych szczepów probiotycznych. Zatem być może teraz troszeczkę zniszczę światopogląd wielu osób, ale kiszonki i żywność fermentowana, taka jak jogurty, kefiry czy kimchi, na pewno nie są tym punktem, w którym powinniśmy zacząć. Jest ogromna różnica pomiędzy stosowaniem żywności fermentowanej a stosowaniem preparatów probiotycznych, które mają odpowiednio zbudowane szczepy oraz ich liczebność. Jeżeli powiemy sobie o preparatach nawet probiotycznych, to też ważne jest to, czy jest to preparat monoszczepowy, czyli zawierający jeden szczep, czy preparaty wieloszczepowe, które potrafią ich zawierać dziesięć. Jest to ogromnie ważne dla zachowania odpowiedniej różnorodności. Tutaj też z jednej strony warto wspomnieć o tym, że część tych preparatów probiotycznych ma szczepy, które są w stanie warunkować nam udokumentowane działanie, a z drugiej strony one mają tak naprawdę wspomóc nasz mikrobiom w wejściu do stanu równowagi, bo tak naprawdę około drugiego czy trzeciego roku życia nasz mikrobiom stabilizuje się, Koniec końców około piątego siódmego roku życia przybierając taką postać jak u osoby dorosłej. I nasz mikrobiom zawsze będzie dążył do, do tworzenia się. Natomiast pytanie brzmi, czy dajemy mu odpowiednią długość czasu i czy przypadkiem ta różnorodność jest możliwa do zachowania. Zatem weźmy pod uwagę to, że przyjmowanie niektórych preparatów probiotycznych wieloszczepowych powinno iść w parze w takim odpowiednim czasie, około trzech do pięciu miesięcy stosowania. Jest to naprawdę bardzo ważne i tutaj też warto jest pamiętać o odpowiednich produktach. Więc pamiętaj, jak ważny w budowaniu odporności jest zdrowy mikrobiom. Wybierając Bestbiotic, wspierasz zdrowie swoich jelit. W opisie tego filmu znajdziesz specjalny kod rabatowy. To już wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że antybiotyki stosujecie tylko wtedy, kiedy jest to absolutnie konieczne, ale dzięki temu filmowi wiecie też, co i kiedy, na jak długo zastosować jako terapię osłonową oraz w jakim udziale możecie odbudować mikrobiom, aby cieszyć się zdrowiem przez długie lata. Pozdrawiam.